Wushu to chiński termin oznaczający sztuki walki, w szczególności chińskie sztuki walki, na zachodzie znane także jako kung fu.
武术经历 了 几个时 代的发展，现代武术已经 形成了以 下6种形式 的分类。
Wushu rozwijało się przez kilka epok. Obecnie wushu wytworzyło się następujących 6 rodzajów.
一、传统武术。
Pierwsze, tradycyjne wushu, w którym głównie ćwiczy się tradycyjne metody i techniki walki.
传统武 术注重 的是传统武术 实战功法和用法的练习。二、竞技武术。
Drugie, wushu sportowe.
竞技武术注 重的是套路技术动作演练方法的高难美新的表现。
Tutaj głównie ćwiczy się formy. W ćwiczeniu wyraża się wysokość, trudność, piękno, nowość.
三、健身武术。
Trzecie, wushu prozdrowotne.
健身武术注重的是大众养生、保健、健身强体、延年益寿的作用。
Tutaj podkreśla się kultywowanie zdrowia, dbanie o zdrowie, wzmacnianie organizmu, a także wydłużanie życia.
四、对抗武术。
Czwarte, bojowe wushu, gdzie głównym przedmiotem jest praktyka walki, skuteczne pokonanie przeciwnika.
对抗武术 注重的是 对抗实战、技击、击败对手的效果。五、艺术武术。
Piąte, artystyczne wushu.
艺术武术注重的是表演、观赏、影视学的艺术效果。
Tutaj podkreśla się estetykę pokazów, scen filmowych.
六、休闲武术。
Szóste, wushu rekreacyjne.
休闲武术注重的是愉悦身心、和谐相待、娱乐健康 的民族文 化和人文素质的提升。
Tutaj mamy radość i harmonię ruchu. Promuje się samorozwój i ludową kulturę rozrywki i zdrowia. Jeśli w ten sposób podzielimy wushu na rodzaje, który z nich ty wybierzesz?